Każdego wieczoru sięgałem po alkohol. Nie dlatego, że miałem jakiś wielki powód, nie dlatego, że życie było nie do zniesienia. Po prostu tak robiłem. Widziałem, jak mój ojciec pił każdego dnia, więc kiedy dorosłem, powieliłem schemat. Po pracy otwierałem jedno piwo, potem drugie, trzecie, aż nie pamiętałem, kiedy zasnąłem. To nawet nie sprawiało mi przyjemności. Stało się nawykiem. Pewnego ranka obudziłem się i od razu poczułem, że coś jest nie tak. Dom był zbyt cichy. Nie było śmiechu dzieci, nie było zapachu kawy parzonej przez żonę. Sprawdziłem sypialnię. Puste. Dzwoniłem do niej raz, drugi, trzeci, bez odpowiedzi. Przez tygodnie siedziałem w tym pustym domu, nadal pijąc i udając, że to nie ja byłem problemem. Aż pewnego dnia zadzwonił mój teść. Jego głos był spokojny, ale stanowczy. Ogarnij się. Jeśli chcesz odzyskać rodzinę, przestajesz pić. Nie ma wymówek, nie ma odwlekania. Przestajesz. I się rozłączył. Tego dnia wylałem cały alkohol z domu, każdą butelkę. Zerwałem z nałogiem na dobre. Przez pierwsze tygodnie było piekło. Drżenie rąk, migreny, bezsenność, ale wytrwałem. 3 miesiące później stanąłem w drzwiach, patrząc, jak moja żona i dzieci wracają do domu. Nigdy w życiu nie płakałem tak bardzo. Straciłem ich raz, ale nigdy więcej do tego nie dopuszczę. Teraz piję tylko wodę.